Siemanko, witam w kolejnym odcinku, e, tudzież części o tym, jak zostać kierowcą ciężarówki w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj opowiem Wam e, tak pokrótce, ile kosztuje sponsoring i co się odbywa, co, co się dzieje po przybyciu tutaj na miejsce do Stanów Zjednoczonych. Więc tak, pierwsza zasadnicza rzecz, koszta sponsoringu. Będzie krótko. Każdy przypadek jest inny. W zależności ile osób wyjeżdża, kto jedzie, yy, znaczy kto jedzie to nie ma znaczenia, ale generalnie największe znaczenie ma to, ile osób, ile osób yy, jedzie. Koszty mniej więcej za singla to jest dziś około dziewięć tysięcy dolarów. Za rodzinę czteroosobową ja myślę, że to jest około trzynaście tysięcy dolarów na dzień dzisiejszy. Więc tak to wygląda. Resztę to są koszta związane z formalnościami. Resztę kosztów na miejscu, jak kto uważa, w zależności jak, jaką kto ma sytuację i jak kto to sobie rozwiąże. Niektórzy mają rodzinę w Stanach, niektórzy jej nie mają. Niektórzy robią tak, że najpierw przyjeżdża mąż, a potem cała reszta rodziny. Różne są rozwiązania, także to, ile na miejscu wydacie pieniędzy, to już jest indywidualna sprawa. Dobra, teraz tak, co się dzieje po przybyciu na miejsce? E, warto sobie powiedzieć, że na lotnisku musimy, bo w ambasadzie otrzymamy tak zwany Immigration Pack, więc na miejscu tutaj w Stanach musimy ten Immigration Pack, czyli tą kopertę, oddać urzędnikowi imigracyjnemu, który ją przejrzy, zrobi Wam zdjęcie Waszej tęczówki, pobierze po raz kolejny, znaczy pobierze, sprawdzi odciski palców, generalnie wbije Wam w paszport taką pieczątkę. I co ta pieczątka znaczy? Co ona oznacza? Ona oznacza dat, znaczy generalnie tak, na niej widnieje data przybycia waszego do Stanów Zjednoczonych. I automatycznie od tej daty wasza wiza imigracyjna jest traktowana jako taka zielona karta na rok. To jest na podstawie hmm, chyba, chyba wniosku I pięćset pięćdziesiąt jeden, ale nie jestem pewny, bo to już nie pamiętam, to jest wbite w paszporcie, w waszej wizie imigracyjnej, więc od tej daty jakby macie rok stałego pobytu na, na tej wizie imigracyjnej. Dlaczego tak się dzieje? Bo musicie poczekać na zielone karty, więc to jest jak gdyby taki wentyl bezpieczeństwa dla Was, no i dla urzędu imigracyjnego, że Wy po prostu po przylocie możecie zacząć sobie procedurę ubiegania się o Social Security, jak i o prawo jazdy. Więc teraz tak, co się dzieje po wylądowaniu, po wyjściu z lotniska? Pierwsze co, oczywiście wiadomo, musicie sobie załatwić miejsce do spania i tak dalej, i tak dalej, więc o tym nie będziemy rozmawiać, bo to jest oczywista sprawa, ale Generalnie pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to jest, to jest pójście do urzędu, to się nazywa Social Security Administration Office. Musicie sobie wyrobić numer ubezpieczenia społecznego, czyli Social Security Number. To, to może potrwać. W tej chwili to trwa dosyć chyba długo, bo żadne Social Security Administration tutaj w Illinois nie pracuje, więc oni to w tej chwili na dzień dzisiejszy pewnie potrwa, bo oni wymagają, żeby wysłać wszystkie dokumenty, na podstawie których mają wydać ten Social Security Number. Więc ym, to chwilę potrwa. W moim przypadku ja chyba dostałem po pięciu czy sześciu dniach, ale znam przypadek, gdzie kolega czekał chyba cztery czy pięć tygodni, więc, więc trochę czekał. Dobra, mamy to, przysłali nam, idziemy zdać prawo jazdy. Teoria na osobówki, bo warto sobie powiedzieć, że tutaj w Stanach musimy zrobić wszystkie kategorie prawa jazdy od podstaw. Od osobówki po ciężarówki. Więc idziemy zdać osobówki. W Illinois można zdawać prawo jazdy, ym, teorię prawa jazdy na osobówki w języku polskim. Nie ma z tym problemu. Jazda, jazda trwa, w moim przypadku ja już nie pamiętam, może z dziesięć minut. Dosłownie to się przejeżdża tak dwie przecznice, może generalnie cofa się i parkuje przy krawężniku i to wszystko. A, no i zachowanie na, na stopach. Tutaj jest sprawdzane. I to wszystko. Wychodzimy z papierowym prawem jazdy, bo w Illinois nikt nie wystawia już w tej chwili na poczekaniu plastikowego prawa jazdy. Dostajemy takie trzy miesią-, ważne na trzy miesiące papierowe prawa jazdy i potem plastik jest nam przesyłany na adres domowy. I teraz tak, co dalej? Ktoś zapytał, a słyszałem, że podobno bez zielonej karty nie można robić C D L-a. Można robić C D L-a bez zielonej karty, bez problemu. Tylko warto sobie powiedzieć, że urzędnicy często nie znają tutaj w, w, w urzędach, gdzie wyrabiają prawo jazdy, nie znają przepisów imigracyjnych i bardzo często odsyłane są lu-, odsyłani są ludzie bez zielonej karty z kwitkiem. A o co chodzi? Otóż trzeba im przedstawić tą, tą wizę imigracyjną, którą macie w paszporcie i ten załącznik I, znaczy ten, ten paragraf I, I pięćset pięćdziesiąt jeden chyba tam jest. Musicie, musicie im to przedstawić. Aczkolwiek ten I pięćset pięćdziesiąt jeden to nie jestem pewny, czy to jest I pięćset pięćdziesiąt jeden, czy I sto pięćdziesiąt jeden, już nie pamiętam. Także musiałbym to sprawdzić. Generalnie po przedstawieniu tego, po przedstawieniu Social Security I warto tutaj wspomnieć, że musi być, żeby zdawać permit, czyli teorię na ciężarówki, musimy, musimy mieć prawo jazdy plastikowe w drodze na osobówki. Jeżeli to jest w drodze, to już można zdawać permit i już można robić permit, czyli tą teorię na ciężarówki. Są trzy testy, jest Combination, General Knowledge i Air Brakes. To są trzy, trzy testy, które musicie zdać. Więc, więc tak to wygląda. I teraz tak. Zdajecie permit, zdaliście te egzaminy, dostajecie z powrotem papierowy permit. I teraz co się dzieje? Od, od daty zdania permitu możecie przystąpić do praktycznej części egzaminu na C D L po dwóch tygodniach. Nie możecie przystąpić wcześniej. Możecie przystąpić na papierze, ale nie możecie przystąpić wcześniej do tego egzaminu. Więc mija dwa tygodnie, idziecie na egzamin. Z czego się składa egzamin na C D L? Yy, praktyczny egzamin na C D L to są takie trzy części. To jest pre-trip inspection, to jest skill, czyli, czyli tak zwany plac po polsku i oczywiście jazda po mieście. Tu jest, akurat w obrębie Chicago jest kilka, kilka miejsc, gdzie można zdawać C D L, więc będą to różne trasy, ale generalnie skill to są, to jest manewr do tyłu po prostej, manewr tak jakby w kształcie litery S do garażu, jakbyśmy wjeżdżali, i to jest koperta, pod krawężnik, podjazd ciężarówką. To są, to są trzy takie rzeczy, które trzeba zdać. Ale zanim do tego przystąpicie, musicie zdać pre-trip inspection. Pre-trip inspection, czyli sprawdzenie ciężarówki przed wyruszeniem w drogę. Więc to warto sobie w, wrzucić sobie w YouTube. To jest Iowa Pre-Trip Inspection. Warto sobie obejrzeć ten filmik, żebyście wiedzieli, o co chodzi. To mniej więcej tak wygląda jak na tym filmiku, czyli opowiadamy, co byśmy sprawdzili po kolei. Bardzo dużo rzeczy jest obligatoryjnych. Sprawdzenie hamulców jest obligatoryjne, to trzeba sprawdzić i to, to jest, jeżeli tego się nie zrobi prawidłowo, to z automatu się nie zdaje. To jest generalnie, im więcej punktów zbierzecie, bo to jest na zasadzie punktowej, im więcej punktów zbierzecie w kabinie, tym potem mniej musicie opowiadać na zewnątrz o, o różnych, o różnych elementach budowy ciężarówki. Więc tak to wygląda. W moim przypadku najbardziej stresująca część egzaminu to jest właśnie to opowiadanie, pomimo tego, że ja mówię po angielsku, to niestety e, powiedzmy, że brakowało mi języka w tamtym momencie, ale to było spowodowane stresem. Więc e, na szczęście zdałem e, za pierwszym razem pre-trip inspection, za pierwszym razem skill i za pierwszym razem miasto, więc miałem dużo szczęścia od momentu, od daty wjazdu do Stanów Zjednoczonych piętnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego ja zajęło mi zdanie C D L-a, znaczy zdają, zajęło mi wszystko, włącznie ze zdaniem C D L-a zajęło mi pięć tygodni. Więc całkiem, całkiem dobry wynik.
Jest to do zrobienia w tak krótkim czasie, oczywiście. Także tak to z grubsza wygląda, słuchajcie. Co jeszcze a propos, a propos prawa jazdy i, i, i C D L-a. Prawo jazdy na osobówki zdajemy na swoim samochodzie, ewentualnie pożyczonym od kolegi, koleżanki, rodziny. To z tym nie ma problemów. Także tak to, tak to wygląda. Czy C D L-a jest ciężko zdać? Moim zdaniem najcięższa rzecz to jest zdanie właśnie tego pre-trip inspection, tego, tego właśnie sprawdzenia przed wyjazdem w trasę. Natomiast cała reszta nie jest specjalnie trudna. Najtrudniejsza rzecz chyba dla nas, e, ludzi przyjeżdżających z Europy, ja na przykład nie jeździłem na niesynchronizowanej skrzyni biegów manualnej i musiałem zdać, e, musiałem zdać ten egzamin na podwójnym sprzęgle, czyli, czyli zmiana biegów, czyli wciśnięcie sprzęgła, jak gdyby wy-, wy-, wyjęcie, wyłączenie biegu, potem drugie wciśnięcie sprzęgła, czyli włączenie następnego biegu. To dla mnie to było troszeczkę skomplikowane, ale jest to do nauczenia. No, chwilę się, chwilę się z tym schodzi, żeby się to, żeby się tego nauczyć. O ile zmiana biegów w górę, to jeszcze, jeszcze fajnie, ale, ale redukcja to już jest, to już jest inna historia, więc, więc tak to wygląda. Em, Co do, co do innych pytań, które zamieściliście pod, pod filmikiem, ja postaram się jakoś to robić częściami, żeby nie przedłużać tych filmików, żeby to było tak do dziesięciu minut, maksymalnie gdzieś tam w porywach do piętnastu, żeby was po prostu nie nudzić i żeby wam nie zajmować, nie zajmować em, czasu waszego cennego w ciągu dnia. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć.